BeWisePL. Info z polityki polskiej i zagranicznej.
Premier Węgier Viktor Orban wysłał niezwykły list do prezydenta Rosji Władimira Putina, pytając, jak Moskwa zareaguje na decyzję Unii Europejskiej o ewentualnym wykorzystaniu zamrożonych rosyjskich aktywów finansowych na wsparcie Ukrainy i czy stanowiska poszczególnych krajów U E będą brane pod uwagę przy tej reakcji. Orban skierował list tuż przed kluczowym szczytem U E w Brukseli, na którym liderzy mają podjąć polityczną decyzję w tej sprawie. Rosyjska odpowiedź, ujawniona przez węgierskie media, wskazuje, że Kreml zareaguje stanowczo, ale weźmie pod uwagę sposób głosowania państw członkowskich, co sugeruje chęć dzielenia Unii i wykorzystania politycznych różnic między państwami. Orban tłumaczył swoją inicjatywę potrzebą stabilności i przewidywalności i połączył ją z ryzykiem dla bezpieczeństwa energetycznego Węgier, które są silnie zależne od rosyjskich surowców. Jego działania w kierunku Moskwy spotkały się z krytyką części europejskich polityków jako dryf prorosyjski i potencjalne osłabianie unijnej solidarności wobec Ukrainy, szczególnie w kontekście decyzji o zamrożeniu dwustu dziesięciu miliardów euro rosyjskich aktywów i związanych z tym sporów w U E. Zasubskrybuj kanał.